Pałac w Kamieńcu Ząbkowickim w województwie dolnośląskim. Monumentalny pałac został wybudowany w drugiej połowie dziewiętnastego wieku w stylu neogotyckim. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku pałac wraz z jego otoczeniem oraz zespół dawnego opactwa cystersów, rozporządzeniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, zostały uznane za pomnik historii o nazwie Kamieniec Ząbkowicki, zespół architektoniczno-krajobrazowy. Historia pałacu w Kamieńcu Ząbkowickim jest bardzo bogata i przepleciona niezwykłymi wydarzeniami. Zabytek ten jest ziszczeniem marzenia niezwykłej kobiety, jaką była królewna niderlandzka Marianna Orańska. Pałac to bajkowa rezydencja otoczona ogromnym, ponad stuhektarowym parkiem. To jeden z największych pałaców w Europie i piąty co do wielkości obiekt w Polsce. Zbudowany jest na planie prostokąta o wymiarach siedemdziesięciu trzech na czterdzieści osiem metrów. Posiada cztery narożne wieże o wysokości trzydziestu trzech metrów każda. Razem z tarasami widokowymi i rozległym parkiem prezentuje się wspaniale. Marianna Orańska to kobieta odważna, zdolna do łamania reguł obyczajowych. Była osobą nietuzinkową nie tylko w swoich czasach. Za sprawą szeregu wyjątkowych cech charakteru także dziś mogłaby być wzorem dla wielu przedsiębiorczych kobiet. Odziedziczone po matce dobra na Dolnym Śląsku powiększyła wielokrotnie, pomnażając majątek, a do największych dzieł jej życia należy pałac w Kamieńcu Ząbkowickim. Dokonania tej dobrej pani, jak ją nazywano, uprawniają do nazwania jej wizjonerką. Nawet jeśli pamiętamy, że pracowali dla niej wybitni projektanci, powinniśmy zdawać sobie sprawę, że to ona ostatecznie decydowała o wyglądzie i funkcjach pałacowych pomieszczeń oraz o wszystkim, co otaczało rezydencję, park z imponującymi tarasami i fontannami, ogród i sad. W samym Kamieńcu Ząbkowickim, oprócz pałacu, znajdowały się obiekty ufundowane przez nią lub jej syna, a służące społeczeństwu. Marianna kładła nacisk na wykształcenie dzieci chłopskich. Marianna pomagała mieszkańcom w rozmaity sposób. Wspierała finansowo remonty domów, a gdy się do tego nie nadawały, burzyła je i stawiała nowe. Nie tylko w Kamieńcu Ząbkowickim zakładała szpitale, ochronki, sierocińce, szkoły. W Kamieńcu założyła między innymi szkołę haftu dla dziewcząt. Z jej inicjatywy powstała kasa wdów, dzięki której wdowy po robotnikach i urzędnikach miały zapewniony byt. Pałac leży na górze Zameczno, która stanowi rozległy kompleks pałacowo-leśny, w skład którego wchodzi także mauzoleum, kotłownia zamkowa, ruiny domku myśliwskiego i ruiny pomniejszych obiektów. Tereny w zachodniej części mają charakter typowo parkowy. Na wschód od pałacu dominuje drzewostan nawiązujący składem do siedlisk grądowych i bukowych.
Do najważniejszych aspektów przyrodniczych w założeniach parkowo-leśnych są pomniki przyrody. Drzewa pomnikowe rozsiane są w miarę równomiernie po niemal całym kompleksie. Do najbardziej rozpoznawalnych drzew należy dąb Jana, o obwodzie pięciuset dwudziestu pięciu centymetrów. Na Górze Zamkowej oraz w Dolinie Budzówki nasadzono wiele roślin. Są to między innymi lilia złotogłów, śnieżyczka przebiśnieg i czosnek niedźwiedzi. Jesienią w parku owocniki wydaje wiele grzybów, jednym z nich jest rosnący na dębach ozorek dębowy, którego młode owocniki mają intensywnie czerwoną barwę. Kończymy naszą wycieczkę i zapraszamy Was do odwiedzenia tego pięknego miejsca z historią.